Ej, sorry, możesz się trochę odsunąć, zaburzysz moją aurę. Przed nami dzień pełen wyzwań. O 9 matcha, o 12 pilates, a na koniec rozdział ulubionej książki. Aż jestem zmęczona na samą myśl. To jest What the House. Co afirmujesz na te wakacje?
Że Pitbull weźmie mnie na scenę ze sobą i razem zaśpiewamy Time of Our Lives.
To będzie dopiero time of your life, huh?
Dokładnie tak.
Optymalizujemy procesy. Workout w drodze. Hej, możemy zbić matcha. Cheers. Co wy afirmujecie na te wakacje?
Hot Girl Summer zdecydowanie.
I 3, i 2, i 1. Co afirmujesz w te wakacje?
Są to moje pierwsze wakacje, które w pełni mogę przeznaczyć na dobry czas, bo nie mam września, więc będę się bawił po prostu.
Bo ja afirmuję w te wakacje zdrowy styl życia. Czy masz dla mnie może jakieś tipy?
Ja uważam, żeby też za dużo na siebie nie narzucać, żeby ten sport traktować jako zabawę i on też może być fajny i fajnie się łączy też z imprezą.
Balans, balans, słowo klucz.
Balans jest najważniejszy.
Co afirmujesz na te wakacje?
Dużo słońca, opaleniznę i wakacje we Włoszech.
Uuu, dolce far niente. I co jeszcze? A co będzie afirmowane w tych Włoszech?
Plaża, aperol i nic nie robienie.
Dolce far niente na całego. Będzie dobrze. Afirmujemy energię obfitości w te wakacje. A wy co afirmujecie w te wakacje? A na pilates jadę tak.